Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Jestem z Sofią na placu i otrzymała bojowe zadanie zrobienia czterech łuków. Nie czterech tych samych, tylko czterech innych. Robimy raz, wyjeżdżamy na inny, robimy raz, wyjeżdżamy na kolejny, robimy raz, wyjeżdżamy na czwarty i potem sobie omawiamy czynności kontrolno-obsługowe. Zobaczymy, jak pójdzie. Możecie nam w tej podróży potowarzyszyć. Nie montujemy, nie nic, jedziemy na żywo, moi drodzy. O, zobaczymy, co się wydarzy. Sam jestem ciekaw. No i elegancko, przejeżdżamy na kolejny. Przejeżdżasz, cofasz do tyłu i zaczynamy od początku, tak jak na egzaminie. Pierwszy zaliczony, moi drodzy. No to lecimy z drugim. Fajnie, nikogo nie ma na placu. Możemy sobie takie różne rzeczy poćwiczyć. Sofia, jak dzisiaj skończy jazdę, będzie miała dwadzieścia sześć godzin wyjeżdżonych. Jeszcze cztery egzaminy wewnętrzne, teoretyczny, praktyczny i ogień do Wordu zdawać. Pogoda nam dopisuje w Poznaniu, więc no to lecimy próbę numer dwa. Nie robimy na metodę, jedziemy sobie ładnie, pięknie tutaj na wyczucie, do przodu i do tyłu. Pełna kontrola pojazdu. Jest o wiele trudniej, ale satysfakcja jest niesamowita.
Ładnie. Patrzymy do tyłu przez prawe ramię. No i elegancko, jedziemy na trzeci. Trzeci łuczek jest, moi drodzy, zdradliwy. Jest, jadąc do przodu pod góreczkę, jadąc do tyłu. No, jest dos- dość spory spadek. Sami zaraz zobaczycie. Więc tutaj trzeba naprawdę technikę mieć fajną, opracowaną. Dobrze pracować sprzęgłem. Dobrze pracować hamulcem. Kombinuj, kombinuj! Kombinujesz! Sama sobie chcesz wjechać tyłem? Wjeżdżaj! Popatrz, co musisz zrobić. O właśnie! Nie poddajemy się, tylko kombinujemy. I o to, moi drodzy, chodzi. Zobaczcie, żeby dać kursantowi szansę na to, żeby sobie pokombinował, popatrzył, co ma zrobić i jak ma zrobić. Zobaczcie, my już jesteśmy na takim etapie, że ja już nie podpowiadam, nie mówię. Po prostu daję, daję szansę na samodzielność. Jeszcze trochę do tyłu. Oki, jedziemy do przodu. No to lecimy. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że my jesteśmy cały czas podczas kursu nauki jazdy. Cały czas ćwiczymy, cały czas się uczymy. Mamy prawo na tym etapie do popełniania błędów. I tyle. Po prostu. Nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi, albo tylko klepie w klawiaturze hejtowe komentarze. My się uczymy jeździć i dajemy naszym kursantom no dość dużo tej swobody, żeby się naprawdę nauczyli. No i teraz zobaczcie, moi drodzy, jaki tutaj jest spadeczek. Może to tak nie widać aż tego mocno, a może widać. Widzicie? Idealnie, nie?
Oki, jedziemy tutaj. Tak jak ja idę. Na maksa tutaj. Ciach. No nie. I ogień w prawo, żeby wjechać. I lecimy do przodu. No i zobaczcie, czwarty łuk, jedziemy, ćwiczymy sobie w miłej, sympatycznej atmosferze. Ja sobie nagrywam TikToczka, Sofia sobie trenuje, no wszyscy są zadowoleni. A najważniejsze jest to, żeby umieć samodzielnie podejmować decyzje. Ciach. No zobaczcie, jak elegancko. No to nam się udało zrobić cztery próby. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.